Jak tam na razie?
Dobrze.
Ile zrobiliście już pieczątek? Ile? O, widzę, że już 5 pieczątek do zrobione.
Będziemy mieli 6 jeszcze.
Jeszcze 6?
No bo tam są koło siebie.
Mhm. Macie już pomysł, jak tam wjechać?
Tak.
Tam nie sięgniesz, nie sięgniesz. A jak sięgniesz, to zostaniesz.
Kropka.
9 kropka jest na dole, 9. Mamy Rysiu. No. Weź.
Dobra.
Czyli hobby takie rodzinne, skoro z synem można.
Pewnie, że tak. Córki jeszcze w kolejce czekają. Na razie.
O, to całe auto byś zapełnił.
Tak, tak. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Dawno nie widziałem tak starej Toyoty.
Mam ochotę na jeszcze starsze.
A który to jest rocznik?
To jest 9.2.
9.2.
To jest HZJ 73.
HZJ, o kurczę. Jeszcze na resorach piórowych.
Tak, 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 tak. Rysiu, zwijaj!
O!
Nie, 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 Wojtek, nie, bo się wpinuje. 60 to był pierwszy station wagon, taki ekskluzywny model. No, ale to 40, wszystkie rodzaje 40, 60. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze jest? 55 są fajne.
Nie.
Instalacja 24.
Były już jakieś z nim problemy? Czy to jest...
Nie, nie, nic.
Nie?
Jest bezobsługowy praktycznie. Odkąd go kupiłem, olej tylko wymieniam, nawet klocków nie zdążyłem wymieniać.
Właśnie jak to jest z tymi starymi samochodami? Bo mówi się, że jakby starszy samochód to jednak jest bardziej problem z częściami. A do tego modelu jak to jest?
Trzeba kolekcjonować części.
Coś się trafi, trzeba brać i trzymać, później na forum się wymienia. To, o widzisz, właśnie tak nabyłem skrzynię biegów, kupiłem go z uszkodzoną skrzynią biegów. Okazało się w trakcie jazdy, że miał uszkodzoną skrzynię biegów, no ale na szczęście zareklamuję, jest forum internetowe tej marki i.
Mhm.
No każdy zbiera co się da i później się ogłaszają, wymieniają. Tak to wygląda.
Łezka się kręci w oku, jak się widzi Land Cruisera. Tylko że to jest HZJ. No ale i tak wnętrze samochodu jest identyko jak w 70. Także no fajnie wróci tak. Wspomnienia wracają z dzieciństwa, jak się jeździło Land Cruiserem. No a teraz w garażu Jimny.
Rozpuchola ci wziąłem, bo był parzok jeszcze, ale to nie są parzok.
Ale i tak HZJ zarąbista maszyna. Trzeba to upamiętnić na filmie, że nakleja ktoś na duży. No i zarąbiście.
O, powiedział z samej góry. Pięknie, mamy to.
Dziękuję. Pięknie.